Jeszcze jeden filmik dzisiaj, bo nie wiem, czy wiecie, ale każdy, kto kupi Bemera ode mnie, dostaje warsztaty dobrostanu za darmo. Więc jeżeli słyszeliście o tej technologii, to wiecie, o co chodzi. Jeżeli nie, to link jest pod spodem. Jest to terapia elektromagnetyczna, która regeneruje cały organizm. Pomaga, wspomaga procesy leczenia, wspomaga procesy samoregeneracji. A co za tym idzie? Pomaga nam wyjść z różnych chorób i przede wszystkim przyspiesza mikrokrążenie, oczyszczenie, usuwanie różnych pasożytów, toksyn i tak dalej. Więc jeżeli ktoś chciałby jeszcze zakupić Bemera, jest na to gotowy lub ma jakieś pytania, to kontaktujcie się ze mną. Natomiast jeżeli ktoś już kupił, to macie u mnie warsztaty dobrostanu zagwarantowane. Są one dla Was za darmo. One już są w pakiecie. Każdy, kto kupi ode mnie Bemera, dostaje warsztaty dobrostanu. Ponieważ e, Wy zainwestowaliście w coś, zaufaliście, a ja chcę w Was też zainwestować. Chcę, żebyście byli szczęśliwi, zdrowi, e, zadowoleni, żeby Wasze życie zmieniło się na lepsze. A dzięki tym warsztatom właśnie możecie polepszyć swoje życie i żyć w najwyższej wersji siebie. Jeżeli ktoś nie chce kupować Bemera, nie jest w stanie teraz finansowo, czy no nie może z jakichś przyczyn, pamiętajcie, że zawsze są opcje do wynajęcia Bemera w Europie, więc możecie się ze mną skontaktować w tej sprawie. Plus jest wiele opcji na zakup Bemera. Firma Bemer oferuje naprawdę dużo różnych opcji. Jak wiecie, teraz będziemy za tydzień na festiwalu w New Jersey. Będziemy z tą matą Bemera. Będziecie mogli sobie spróbować. Wstęp jest za darmo, więc każdy, kto kupi u mnie matę Bemera na tym festiwalu również, dostanie warsztaty dobrostanu za darmo. Także dostanie nagrania z czterech dni tych warsztatów, które robiłam w styczniu na żywo, na Zoomie. Więc zapraszam serdecznie. Jeżeli ktoś jeszcze nie dostał tych warsztatów, a kto kupił Bemera, to kontaktujcie się ze mną, to Wam poślę linki. Natomiast myślę, że właśnie to, że ktoś zainwestował, że ktoś zaufał i, i ktoś wie, że chce po, zmieni-, no, zmienić swoje życie na lepsze, no to idzie już sto procent w tym. Zdrowie się zmienia na lepsze, życie się zmienia na lepsze. Te warsztaty dają Wam narzędzia, które pozwalają na zmianę swojego nastawienia do życia, na, na możliwość zastosowania pewnych narzędzi, które zmieniają, zmieniają nasze ustawienia swoje wewnętrzne, czyli swoje programy, czyli swoje ustawienia, które kiedyś tam były zrobione w dzieciństwie, od urodzenia do teraz. Pamiętajcie, że zawsze to można zmienić. To jest najfajniejsze. Także zakup Bemera wiąże się też z tym, że zmieniacie całe swoje życie. Całe swoje życie, naprawdę. I zdrowie, i powodzenie, i obfitość finansowa. Yy, wszystko się dzieje dla Was. Chcę, żeby każdy miał te podstawy, żeby żyć godnie, szczęśliwie, żeby był zadowolony, widział szczęście, czuł szczęście dookoła siebie i w sobie. Oczywiście każda odpowiedź jest w nas. Wszystko jest w nas, pamiętajcie. Ale żeby to zaaktywować, no to trzeba coś zrobić. Więc zapraszam Was, polecam i pozdrawiam Was serdecznie z naszej tutaj pustyni. Pa, pa, kochani.